Kolego, witaj, to ja. Dzisiaj tylko tu opowiem wam coś bardzo, bardzo ważnego. Nie powiem wam nic złego. Bardzo ważna jest przyjaźń. Jeśli mnie nie słuchasz, to wyjazd. A jeśli mnie posłuchasz, to zauważysz korzyści, których sam byś nigdy nie wymyślił. Koleżanko, witaj, to ja. Dzisiaj tylko tu opowiem wam coś bardzo, bardzo ważnego. Nie powiem wam nic złego. Bardzo ważna jest przyjaźń. Jeśli mnie nie słuchasz, to wyjazd. A jeśli mnie posłuchasz, to zauważysz korzyści, których sama byś nigdy nie wymyśliła. Czas na ciebie.